Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Miejsce zerowe funkcji kwadratowej, wzór funkcji kwadratowej w postaci iloczynowej, zadanie pierwsze. Oceń na podstawie wartości wyróżnika, ile miejsc zerowych ma funkcja kwadratowa. No i mamy podane trzy funkcje. W tym zadaniu korzystamy z definicji. Wiemy, że funkcja kwadratowa ma dwa miejsca zerowe, jeśli wyróżnik, czyli delta, jest większa od zera. Wiemy, że funkcja kwadratowa ma jedno miejsce zerowe, jeśli delta jest równa 0. I wiemy, że funkcja kwadratowa nie ma miejsc zerowych, jeśli delta jest mniejsza od zera. No dobrze, mamy funkcję w takiej postaci w podpunkcie A, zatem najpierw wypisujemy współczynniki funkcji kwadratowej. Współczynnik a, czyli liczba, która stoi przy x kwadrat, w tym przypadku jest równy 2. Współczynnik b, czyli liczba, która stoi przy x, jest równy 3. A współczynnik c, czyli tak zwany wyraz wolny, jest równy minus 1. No i zapisujemy wzór na wyróżnik, czyli delta równa się b kwadrat minus 4 razy a razy c. No i wstawiamy do tego wzoru. Za b bierzemy 3, czyli mamy tutaj 3 do potęgi drugiej, minus 4 przepisujemy, za a wstawiamy 2, czyli razy 2 i za c wstawiamy minus 1. Zaczynamy liczyć. 3 do potęgi drugiej to 3 razy 3, czyli 9. Minus 4 razy 2 to minus 8 i razy minus 1 to plus 8. 9 plus 8 to 17. Zatem zapisujemy wniosek. 17 jest większe od 0, czyli delta jest większa od 0, zatem funkcja kwadratowa ma dwa miejsca zerowe. Podpunkt b. Nasza funkcja jest w postaci y równa się minus 4x kwadrat plus 7. Wypisujemy współczynniki naszej funkcji, czyli współczynnik a jest równy minus 4. Nie ma wyrazu z x, czyli współczynnik b jest równy 0 i współczynnik c jest równy 7. Zapisujemy wzór na deltę, czyli b kwadrat minus 4 razy a razy c, no i wstawiamy. Za b wstawiamy 0, czyli mamy 0 do potęgi drugiej, minus 4 przepisujemy, za a wstawiamy minus 4 i za c wstawiamy 7. Wykonujemy obliczenia. 0 do kwadratu to 0 razy 0, czyli 0, minus 4 razy minus 4 to plus 16 i razy 7 to plus 112. 0 plus 112 to 112. No i zapisujemy wniosek. 112 jest większe od 0, czyli zapisujemy delta większa od 0. Funkcja kwadratowa ma dwa miejsca zerowe.
I podpunkt C. Funkcja jest w postaci y równa się 8x kwadrat plus 4x plus 5 dziesiątych. Najpierw wypisujemy współczynniki, czyli współczynnik a jest równy 8, współczynnik b jest równy 4 i współczynnik c to 5 dziesiątych. Zapisujemy wzór na deltę, czyli delta równa się b kwadrat minus 4 razy a razy c i wstawiamy do wzoru. Za b wstawiamy 4, czyli mamy 4 do potęgi drugiej, minus 4 przepisujemy, w miejsce a wstawiamy 8 i w miejsce c wstawiamy 5 dziesiątych. 4 do potęgi drugiej to 4 razy 4, czyli 16, minus 4 razy 8 to minus 32 i razy 5 dziesiątych to minus 16. 16 minus 16 to 0. No i widzimy, że w tym przypadku delta jest równa 0, zatem korzystając z definicji mamy jedno miejsce zerowe.
Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.